Hej widzowie, witam was w odcinku z OneBlocka na klocunie.pl. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie łapkę w górę i suba, bo bardzo się staram montować i robić ładne miniaturki, co zobaczycie podczas... No, nie wiem kiedy. Nie wiem kiedy, ale po prostu zostawcie łapkę. Hej widzowie, jak wiecie, po wstępie jesteśmy na OneBlocku i <laughs> zostawcie łapkę w górę i suba, to już mówiłem. I po prostu ja już trochę tutaj grałem. I mamy skamowy dropper, gdzie po prostu <laughs> zdobywam pieniądze. Kasyno to scam, pamiętajcie. Że zawsze przegrywacie. Dobra, napiszę tak, bo mi się nie chce. Napiszę tak, bo mi się nie chce poprawnie. O, dobra. I już napisałem. O nie, <clears throat> kurde. A, jedna sekunda. <clears throat> Dobra. Mam nadzieję, że ktoś się tepnie. I oni nie mogą sprawdzić, co tutaj jest, tylko i ja tylko mogę kliknąć. <laughs> Mam tutaj farmę żelaza. Mogę nawet pokazać, jak się zarabia na tej farmie. I jak działa. No to pójdziemy tutaj. I tutaj jest woda, spawner golemów. I tutaj w głowie się palą i żelazo leci do hopperów, a później do skrzynek. I żelazo sprzedajemy jedna sztuka za $5 i kupujemy kolejne spawnery czy coś. Spadłem. Ale to nie zabija, bo byłoby to bez sensu. Dobra. No dobra, chyba kopiemy. Chyba dam wam... O kurde! Ale creeper nie wybucha, ale i tak postaram się go tak pobić, żeby nawet jakby to był prawdziwy one block, to żeby nie wybuchnął. O! Udało się. Mamy proch. O, 20 poziom. Nice.
O kurde, diamenty. Dobra, już na razie skończyłem kopać, więc zabieramy żelazo. No i dobra, zbieracie żelazo z skrzynek i pamiętajcie, że one muszą mieć tutaj ten koniec nad skrzynką, a nie do bloku. O nie! Czemu moja łopata tak to szybko niszczy? Dobra, chyba nie można dać. Lecimy, naprawiamy. Pium. Dobra. O, tutaj nie zbierałem. I patrzcie, ja mam tyle tego żelaza. O, a tutaj to w ogóle hit. Z żelazem. Tutaj też jest dużo. Dobra, więc ukośnik sekel epy wpisujemy. I surowce, i prawym przyciskiem to. I wybierz wszystko, finalizacja. I dostaję 4K. Więc myślę, że opłacalny trade. Tutaj jeszcze się kolejne zbierają, bo to tak szybko leci. O, wziąłem różę. Zbieramy. Tutaj jakoś mało jest. Tutaj w ogóle nie ma. Tutaj chciałem zrobić spawner szkieletów, ale mi coś nie wyszło. Bijemy się z golemem. Z paroma golemami. Ała, <laughs> dostałem. Ała. Chcecie w ogóle serię Survival? Bo jak dla mnie to nie ma sensu. Bo będę ciągle przynudzał, nie? Dobra, ukośnik. Dobra, mam nadzieję, że ktoś się tepnie. Dobra, dobra, zrobię wam kolejnego timelapsa, jak kopię.
Dobra, widzowie, myślę, że już <laughs> zakończymy te nudy. A, ukoś. Sklep. Jeszcze nie sprzedałem żelaza. No, jedno sprzedałem, super. Znowu. Głośnik. Strzałka i to, to, to i to. Dobra, 1600. I może kwiatki ukośnik TPR. <laughs> Dobra. Kurde, znowu źle napisałem, bo mi się mylą już. Ej, poczekaj. A, co jest?
Poczekajcie, bo zagramy <laughs> w kasynie. Dobra, cofamy się. Typamy. Dobra. Minimum 1000, maksimum 10 koła. Żółty razy 5, czerwony, biały, niebieski. Dobra, ukośnik P, A, P, kurde, znowu P, A, Y, D, H, E, D, Maciej 2, 1, 3, 7. Aha! P, A, Y, D, H, E, D, Maciej 2, 1, 3, 7, 1, 0, 0, 0. Dobra, dawaj. Dałem ci, chłopie, ja ci dałem. Jak? Poczekajcie. Ukośnik R, B, I, A, Ł. Biały. Biały! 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 Czy to biały, czy żółty? Biały! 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 Wygraliśmy! Wygraliśmy! Co jest? Dobra, wygrałem! Wygrałem. Let's go. Let's go. Let's go. Wygrałem. No napiszcie, czy to jest biały, czy żółty. Bo mi się wydaje, że biały. No, halo, typie. Typie. Łukasz R, B, A, Y, B, A, U, B, A, B, 1, 5, 0, 0. PKB 1500. No typ chyba nie chce. Typ chyba jest zdziwiony, że wygrałem.
Chłopie, ciebie nie stać na premkę. A ty jeszcze kwiatki robisz. Tutaj farma golemów, jak mówiłem, parę spawnerów. Piękne hopę. O, ukośnik R. Poczekajcie. Wyspa. A ukośnik T P A D H E D Maciej. Dobra, znowu się tepam. Ukośnik R T A K. Co najwyżej i tak będziemy na 500 plus, nie? Nie, będziemy na 500 minus, ale to i tak nie warto. Ukośnik A Y D H E D Maciej 1000. Jaki kwiat? Biały, to jest mój szczęśliwy kwiat. Kurde. Dobra. Kurde. <laughs> Dobra, wskoczę i idę na wyspę. Ukośnik R. My. N, I, R. Nie. Straciłem 500. Za pierwszym razem wygrałem i takie jest kasyno, nie? Że jest mała szansa na wygraną. Zapraszam do kasyna za grę. O, 500 otrzymałem, okej. Ukośnik T, P, A. Widziałem, że... A, H, A, D. Dobra. Do kolejnego kasyna za 500 pójdziemy. Za 500 pójdziemy do kasyna. Zasady. Obstaw wagon 1, 2, 3 lub 4. Gra w wagony. Za jedną grę 500. Dobra, ale o co chodzi? O co chodzi? <clears throat> Prawie spadłem. Okej. Okay. Dobra, i to chyba prowadzi do tego wagonu. Nie! <laughs> Nie umiem parkura. Dobrze, skaczemy.
Dobra, widzowie, będę kończył ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnym odcinku.